Media nie przestają krytykować premiera Donalda Tuska, w tym media do tej pory uznawane za przychylne rządowi. Szanowni Państwo, pojawia się wśród publicystów taka opinia, że albo Donald Tusk coś zmieni, albo się poprawi, albo powinny być przeprowadzone przedterminowe wybory. A na przykład profesor Antoni Dudek wskazuje, że mamy do czynienia ze zmierzchem Donalda Tuska. W tym materiale przytoczę Wam komentarze publicystów, którzy uważają, że Donald Tusk powinien odejść. Publicystów, po których naprawdę byście się tego w mojej ocenie nie spodziewali. No bo wiadomo, że na antenie telewizji Republika, w Polsce dwadzieścia cztery, u Tomka Gduli na kanale, u mnie na kanale, na wszystkich tych konserwatywnych, prawicowych kanałach od dawna słyszymy: Donald Tusk powinien odejść, ale część opinii publicznej była do tej pory mamiona czy okładana takimi opiniami, że no Donald Tusk sobie poradzi, Donald Tusk musi znaleźć jakieś rozwiązanie, Donald Tusk jest w kropce, wściekł się, ale na pewno znajdzie rozwiązanie. No i po wyborach prezydenckich nastąpiła zmiana. Okazuje się, że Donald Tusk już raczej rozwiązania nie znajdzie, a nawet jest taka jedna opinia, że Donald Tusk to już tylko będzie przegrywał. O tym wam już będę czytał, już wam będę pokazywał te artykuły. Dajcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu i jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie każdego dnia dla was omawiamy polską politykę. No to szanowni państwo, jedziemy z tym tematem. Zacznijmy od tekstu Antoniego Dudka. Profesor Antoni Dudek, który mocno w moich oczach stracił tym, jak bardzo w kampanii prezydenckiej atakował Karola Nawrockiego. Natomiast myślę, że ta jego opinia jest warta przytoczenia. Zmierzch Tuska. To jest felieton Antoniego Dudka na portalu Interia. pierwszego czerwca Donald Tusk stracił pozycję demiurga. Takie zdanie usłyszałem kilka dni temu od jednego z najważniejszych polityków koalicji rządzącej i w świetle wydarzeń, jakie nastąpiły po drugiej turze wyborów prezydenckich, trudno nie przyznać mu racji, pisze Antoni Dudek, yy, wskazując, że Tusk dość skutecznie wmówił swoim zwolennikom, że winni porażki są wyłącznie sam Trzaskowski i jego sztab, a nie kierowany przez niego rząd, wskazuje Antoni Dudek w swoim felietonie, konkludując również, że zmierzch drugiej, tym razem znacznie krótszej epoki rządów osobistych Donalda Tuska właśnie ma miejsce. Tak napisał Antoni Dudek w swoim felietonie. Czy się zgadzacie z tą opinią? Ja uważam, że akurat tutaj bardzo trafnie podsumował pan profesor Dudek rządy Donalda Tuska. Zmierzch to już nastąpił w ubiegłym roku, bardzo dawno. Nawet bym powiedział, że po pierwszych miesiącach nastąp- Nastąpiła taka era, że ten rząd, nowy rząd de facto, rząd, który trwa nawet nie sto dni, zaczynał upadać, gnić, był coraz słabszy, niedowożenie obietnic, pierwsze takie wymiganie się z obietnic, brak stu konkretów, no Donald Tusk już wtedy źle działał, no i cała kampania prezydencka była na tym oparta. No i no, no tak, no również rząd ponosi odpowiedzialność za to, że Rafał Trzaskowski przegrał. Czy my jesteśmy z tego powodu smutni? No oczywiście nie jesteśmy smutni, jesteśmy radośni, choć dla Polski to nie jest za dobre to, co się tutaj dzieje. Szanowni Państwo, Tygodnik Powszechny. Marek Kęskrawiec. Taki jest felieton. Posłuchajcie tego. Tusk zgubił społeczne poparcie i śmiem wątpić, czy je odzyska. Cykliczne ogłoszenie kolejnego otwarcia i przyspieszenie okazują się pustymi sloganami. Tygodnik Powszechny. To był taki moment, pamiętam, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, że Donald Tusk, będąc szefem Rady Europejskiej, tylko Tygodnikowi Powszechnemu z polskich mediów udzielił obszernego wywiadu. Było nawet taki moment, w którym się uznawało de facto Tygodnik Powszechny za tygodnik Donalda Tuska. Zobaczcie, jest uderzenie. Znaczy, oni czują w takich mediach, że musi się coś zmienić, bo PiS wróci do władzy. Oni chcą wywrzeć presję na Tusku. No, straciłeś posłuch. Nie potrafisz teraz podejmować dobrych decyzji. Nie podejmujesz dobrych decyzji. Nie masz pomysłu, coś zmienić. Tusku, odejdź. Ja to tak odczytuję, szanowni państwo. Jacek Nizinkiewicz. Bardzo źle oceniany dziennikarz przez wielu polityków prawej strony. Bardzo mocne wypowiedzi na temat tego człowieka padają. Yy, pisze tak. Jeżeli Donald Tusk nie zatrzyma kryzysu rządu, czas na przyspieszone wybory. Takie teksty czytamy w dzienniku Rzeczpospolita. Gnicie rządu nie powinno zatruwać państwa, pisze Nizinkiewicz. W sytuacji wojny na wschodzie i niestabilizacji polityki międzynarodowej Polska potrzebuje stabilnej, przewidywalnej i sprawczej ekipy rządzącej. Czy Donald Tusk jeszcze na czele takiej stoi? Mocno, prawda? Bardzo mocno. I też mamy tutaj tekst w tekście Nizinkiewicza. Szłapka również nie poprawił komunikacji rządu. Zdziwieni? Znaczy, kto uważał, że Adam Szłapka poprawi komunikację rządu, to no, od początku, od pierwszego dnia tutaj na kanale Analiza Polityczna wskazaliśmy, że brawo! Jeżeli chcemy, żeby ten rząd miał jeszcze gorszą komunikację niż miał, no to dajcie na niego Szłapkę. Dali Szłapkę, no, no i, i jest co jest, tak? I nie, Nizinkiewicz pisze tak. Szłapka również nie poprawił komunikacji rządu, co pokazuje nieumiejętność władzy poradzenia sobie z sytuacją na granicy. No brawo! Zdziwieni wszyscy. Tusk do dymisji. Tylko tak można mówić.
No i Estera Flinger też w Rzeczpospolitej. Donald Tusk uwierzył, że może już tylko przegrać. Tak? I tutaj Estela Flinger wskazuje, że jest taka psychologiczna bariera, że jak polityk wierzy, że może wygrywać, to wygrywa, a Tusk już wierzy tylko, że może przegrywać. Szanowni Państwo, no to jak widzicie, to są bardzo, bardzo krytyczne teksty pod adresem Donalda Tuska. Donald Tusk jest krytykowany, zobaczcie, kolejny tydzień, bo ja już w ubiegłym tygodniu wam nagrywałem podobny film, tak? Zlepiłem wam kilka takich artykułów, gdzie jednego dnia była sama krytyka rządu. Sama krytyka rządu. Od lokalnej Gazety Wyborczej przez Centralną Gazetę Wyborczą, przez Rzeczpospolitą, Onety, wszystko. Znaczy Donald Tusk od dwóch tygodni nie zrobił nic pozytywnego. Nie ma żadnej pozytywnej prasy. Nic się nie dzieje. Zamilkł praktycznie. No jedynie co zabrał głos w ostatnich godzinach, no to komentując to spotkanie Szymona Hołowni nocne z Jarosławem Kaczyńskim. Jakby nie było szefa rządu, tak? Ogłosił Donald Tusk w poniedziałek, że granice polsko-niemieckie będą nie tylko, przepraszam, przed weekendem ogłosił Donald Tusk, że granice będą kontrolowane, wrócą kontrole na granicach polsko-niemieckich, natomiast w poniedziałek ogłosił, że granice będą wpisane na listę infrastruktury krytycznej, czyli będzie tam obowiązywał zakaz fotografowania i filmowania. To jedyny jest ruch Donalda Tuska w ostatnich dniach. Nieporadność, złe decyzje, likwidowanie ym, społecznego oporu, który powstał przy granicach. No nie ma nic dobrego. Jednej rzeczy dobrej, za którą można pochwalić rząd. Nic. Klapa. A jak bardzo tutaj mm, słusznie i czujnie już wczoraj mm, widzowie wskazywali, być może za chwilę będziemy mieli problemy z dużym deszczem na południu Polski, na wschodzie Polski już one występują, już widzimy, co się dzieje. Czy za chwilę będziemy mieli powtórkę z ubiegłego roku? Oby nie, ale ten rząd nie daje żadnych gwarancji bezpieczeństwa. A to już będzie za dużo, nawet dla grubej części wyborców obecnej koalicji. Czekamy, co się wydarzy. Do zobaczenia.